Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił? Chociaż może to ja opuściłem Boga? Może to ja wydałem Go na śmierć, wyśmiewając się z Niego lub nie broniąc Jego imienia, kiedy ktoś się wyśmiewał i kpił z mojej wiary? Może zaparłem się Go jak Piotr, bo wstydziłem się przynależności do wierzących? Może przez moment droższa była mi znajomość z kimś, kto i tak nie lubi mnie takiego, jakim jestem, niż bezwarunkowa miłość Boga. A może trzymam się zawsze z tyłu i nie wychylam, żyję tylko z dnia na dzień, z miesiąca na miesiąc i nie robię nic ponadto, czego wymaga ode mnie szef, praca, żona, syn czy córka. Może jestem tym, który zasnął w tak trudnej dla Chrystusa chwili, w której On odczuwał ludzki strach i potrzebował mojej obecności i wsparcia. Ale to jeszcze nic. Może być gorzej. Może ja byłem tym, który na Niego pluł i oskarżał o bluźnierstwo. Może ja dokonałem złego wyboru w życiu i nie umiem się do tego przyznać. Może to właśnie ja wybrałem Barabasza. A może wyrachowany jak Piłat zrobiłem coś niegodziwego względem innego człowieka, żeby ratować własną skórę. Może podałem komuś rękę, udając przyjaciela, a tak naprawdę go skrzywdziłem niczym żołnierz podający gąbkę z octem Chrystusowi. Może byłem łotrem, który nawet w obliczu śmierci szedł w zaparte i nie potrafił pokornie przeprosić. Nie wiem. Czuwajcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie.